Siemanko, z tej strony Senior i witam was bardzo serdecznie na mojej wyspie w The Islands. Mordki, dzisiaj sobie będziemy testowali łuki, wszystkie jakie są w grze i powiem wam, że odkryłem sekretny łuk, e, zdobyłem blueprint dla was, czyli mogę go już robić. E, zaraz się dowiecie wszystkiego jak, co, kiedy i po co, ale zanim zaczniemy testować, craftować i pokazywać sobie te nowe wszystkie sekretne bronie, przejdźmy szybciutko do strony losowania, bo wbiliście łapki w jeden dzień, po prostu limit łapek dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt łapek i słuchajcie, losujemy wygranego konkursu z tamtego odcinka, z poprzedniego odcinka. Komentarzy jest sto osiemdziesiąt sześć unikalnych, czyli nie ma duplikowania. Losujemy, zobaczymy, kto wygra. Dy, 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 dy. Engar! Engar, mordo, gratulacje. Wygrałeś wampiryczny łuk, który jest warty trzydzieści pięć milionów hajsów w Robloxie. Do tego pięć milionów dodatkowe na drobne wydatki i stół alchemiczny, czyli cały komplet z nowego update'u leci do Engara. Gratulacje, mordo. I świrki, wariaciki. Zrobimy sobie nowy giveaway, nowy konkursik, bo jakby to odcinek wyglądał bez konkursiku, tylko zanim to zrobimy, to mam nadzieję, że wam się podobają te wszystkie, wszystkie konkursy, wszystkie moje odcinki, mój kanał, także zostawcie łapy w górę, bo jak będzie trzysta pięćdziesiąt łapek, to zrobimy giveaway na Vampiric Bowa drugiego i znowu damy pięć milionów komuś. Słuchajcie, najlepszy łuk, trzydzieści pięć baniek jest warty, czyli w sumie paczka będzie warta czterdzieści milionów. trzysta pięćdziesiąt łapek. No i jak jesteście tu pierwszy raz, to zostawcie subiczka seniorkowi i bikoneczek też będzie się cieszył. Zobaczcie, co ja tu mam w mojej nędznej skrzynce. Leży przedmiot warty sto pięćdziesiąt milionów hajsu. sto pięćdziesiąt, za sto pięćdziesiąt milionów go kupiłem. Blueprint normalnie. Patrzcie, tak wygląda jak normalny blueprint. Uczymy się go. Bang, zrobione. Zobaczymy, jak wygląda teraz sekretna broń z najnowszego update'u. Pokażmy, pokażcie, pokażcie ją. Wow, kurczę, całkiem nieźle się prezentuje. Co tu trzeba? Ruby, Scorpion Sting, Artifact, Artifact Bow. Słuchajcie, dobra, to cofniemy się. Artifact Bow. Artifact Bow robi się z Hardened Bow i z Ancient String. Co tu się dzieje, ty? Dobra, zrobimy Hardened. Dwie sztuki zrobimy. Dwie sztuki, bo i dwie sztuki będziemy potrzebowali tego drugiego, ale to zanim zrobimy, to jeszcze musimy gdzieś tu w, o, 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 tutaj sobie to wziąć i to sobie wziąć. Dobra, słuchajcie, ale będziemy craftowali szybciutko. Robimy te łuki, te dwa zrobione, teraz zrobimy sobie te dwa. Banks i przechodzimy, zobaczymy, jak ten wygląda. Na razie zrobimy sobie jeden Vampiric Bow i sekretna broń, słuchajcie, mam sekretną broń. Ej, czemu ja jej nie mogę obejrzeć? Jezu, ale dziwnie. Znaczy, nie miałem jeszcze do tej pory łuku w ręku, bo używałem spellbooka. Da się to jakoś? Nie da się chyba. A tutaj jakbyśmy zrobili off, on, coś, nic, nic nie działa. Dobrze, słuchajcie, nie będziemy nikogo reportować.
Mamy sekretną broń. Nie zobaczę, jak ona, <laughs> jak ona wygląda, bo się nie mogę obkręcić, ale co, przydałyby się nam pewnie jeszcze... Dobra, wiecie co, nie będziemy nosić tego przy sobie, bo jeszcze nam usuną inwentory. Lepiej pochować takie drogie rzeczy do, z powrotem do skrzy-, skrzynek swoich. Słuchajcie, trzymajcie rzeczy w skrzynkach. Wiecie, co się ostatnio dzieje, jaki tu popłoch sieją te bugi, ludzie tracą inwentory, także trzymajcie cenne rzeczy w skrzynkach. Dobra, zróbmy sobie tam kilka strzał, żeby... Ile tam? dwadzieścia strzał było? dwadzieścia strzał mamy. Czego nam brakuje? Czego nam brakuje? Ej. Zrobimy jeszcze tutaj siedem, czternaście, czyli po dwie się robią. Okej. To fajnie, można strzelić. Czy... Ale leci śmiesznie. Dobra, mamy teraz to, mamy to, mamy strzały. Chyba strzał nie trzeba mieć zaraz w ekwipunku, żeby ich używać. Dobra, są dwa łuki. Kwiatki. Ile kwiatków mam? O, o, będę musiał zebrać, bo ja od was biorę kwiatki, a tutaj tyle się marnuje. Oj, seniorek. Dobra, lecimy z, szybciutko na wyspę. Zaraz wam coś powiem, słuchajcie. Te łuki są o tyle fajne, że yy, nie będą was zarażać skorpiony, tak? Yy, nawet jak używa się spellbooka, to trzeba używać go z pierwszej osoby, więc nie widać z boku, co się dzieje i zawsze skorpion może się zakraść gdzieś i was dziabnąć. Yy, no i jak macie mało H P, albo zabraliście, albo zapomnieliście ze sobą zabrać yy, na wyspę jedzonka, no to jest problem. A z łuku będzie daleko, będziecie stali, wszystko widzimy, jest ok. A ponadto Vampiric Bow nie nazywa się wcale Vampiric, dlatego że, nie wiem, twórcy Robloxa lubią Drakulę sobie oglądać, albo, nie wiem, tam jakieś inne filmy o wampirach, tylko dlatego, że on podobno wysysa życie z przeciwników. Tu jakieś ziomeczki mi tu na... Kto tutaj jest? Dragon z nami jest. No, znacie Dragona z odcineczka, z jego wyspy, teraz już drugą buduje, tam się stara, bardzo ładną ma. Zobaczymy, może nowy odcineczek nagramy, ale sprawdźmy, co tu się wyprawia, co tu się wyprawia z tymi łukami. Jak one biją, tu się naciąga, ty, i wolniej się chodzi. sześćdziesiąt sześć. No to już jest lepszy, nawet ten, ten artyf-, Artifice Bow. Daleko tak sięgnie. To jest. Cyk, sześćdziesiąt. A jak szybko strzelamy, to mniej zadaje. Trzeba naciągnąć go. Pyk. I bliżej podejść troszeczkę. Powiem wam, że takie jest troszeczkę ciężkie. Ciężkie jest to sterowanie. Za sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć zadaje ten, zobaczymy ten nasz Vampiric Bow. siedemdziesiąt siedem! Wow! To bardzo dużo, to było, było połowę więcej jak, jak, jak Spellbook. siedemdziesiąt siedem i wysysamy H P. Zobaczcie, jakaś nitka taka czerwona. Czekajcie, pyk. Damy się uderzyć. Uderzył nas. O Jezu, o Jezu, nie za mocno. I teraz sobie wysyśniemy Z niego życie, zobaczcie, wysysa się. Rośnie nam, rośnie nam, rośnie nam H P, więc jest super, słuchajcie, super jest ta broń. Tylko, no, jest ciężka w obsłudze, znaczy ciężka, jest taka, no nie da się tak szybko bić tego, tego mobka. Bardzo fajny efekt wysysania życia, coś nowego w, w Island, The Islands. Tyk, Iron Scorpion, nic nie dropnął, ty gościu. No ale fajnie można się pobawić, słuchajcie, bo wysysa się życie, więc nawet go warto mieć przy sobie, jak nie macie... No zobaczcie, ten zaraz zginie. Trochę mu pomożemy, bo jednak spellbookiem no szybciej jest. Spellbookiem możemy spamować i jest bardzo szybko się bije, więc, więc jest dalej, słuchajcie, opinia seniorka, opinia seniorka. Jest dalej Tidal Spellbook, to najlepsza broń w grze. Mimo że jest mniej warta niż łuk obecnie, niż ten Vampiric Bow. No i chyba nam się strzały skończyły, dokładnie. Ale warto jest mieć ten łuk, warto jest mieć go przy sobie, jak się bije z mobami, bo zawsze możecie się podleczyć trochę, nawet jak nie macie jedzonka, chociaż no nie, nie powinniście zapominać, ale jak zapomnicie, to macie zawsze łuk, więc yy, wiadomo, ja jestem taki, że na przykład bardzo lubię mieć wszystko, co jest dostępne w grze, wszystkie sekrety, wszystkie super bonusy, więc mordeczki, mam dla was yy, łuk. Teraz jak yy, pamiętacie, z czego on jest zrobiony, z tego Red Scorpion Sting chyba, czyli z kolca czerwonego e, skorpiona, i na poprzednim odcinku mordki się pomyliłem i powiedziałem, że porównałem skorpiony do slime'ów, że te srebrne to są jak zielone, że czerwone są jak niebieskie, a że złote skorpiony są jak różowe. I się pomyliłem, przyznaję się, biorę to na klatę, bo y, czerwone są te najrzadsze, czyli czerwone równa się różowe slajmy, a złote skorpiony równają się niebieskie slajmy, czyli to jest taki drugi level y, moba, y, te złote. Więc y, najdroższe, najbardziej cenne rzeczy wypadają z czerwonych skorpionów. Jakie będziecie widzieli, to starajcie się je zabijać jak najszybciej, żeby nikt wam nie zabrał rzeczy. Dobra mordki, yy, nie będziemy koledze przeszkadzać, niech on sobie tu farmi, mimo że to nasza wyspa, jesteśmy gościnni. Yy, przeteleportujemy się na, na wysepkę. Jeszcze szybciutko, ale się świeci wszystko. Muszę to poprawić. Yy, jeszcze szybciutko tu pójdziemy do kowadełka. Yy, I co wam chcę powiedzieć? Jeśli będziecie chcieli, mam dla was, mam ten blueprint i jeśli będziecie mieli ro, y, Ruby Scorpion Stinger, y, Artifice Bow, jak zrobicie, bardzo chętnie łapcie mnie na Discordzie, nie ma problemu, zrobię wam za darmo y, Vamp Bow. To samo się tyczy Tidal Spellbooka. Ostatnio na live ktoś podbił do mnie, mówi: słuchaj, mam dwa Crystallized Irony, y, Aquamariny, y, jeden Spellbook. Zrób mi Tidal Spellbook, proszę cię, senior. Rach, ciach, ciach i gość miał najlepszą broń w grze, ponieważ dalej podtrzymuję, że Tidal Spellbook jest najlepszy, najlepszy do farmienia. No, nie będę już wam trzeci raz na odcinku pokazywał, yy, jak się farmi nim slimy, bo jest masakra, po prostu masakruje się slimy. Yy, także mordeczki, to byłoby tyle. Pamiętajcie, łapy w górę, trzysta pięćdziesiąt łapek, subiczki, jak jesteście tu nowi, nie krępujcie się, a my lecimy dalej z odcinkami, z live'ami. Trzymajcie się, elo!